Siema, siemaneczko, dzisiaj to ja i jak widzicie, wiem, mam lagi, ale to nie dziwię się, że mój komputer jest obciążony. No, dlaczego nie jestem na Bedrock, tylko jestem na tym, jak to się nazywa? Dlaczego jestem na Bedrocku, nie na Javie, bo Java nie działa mi i połowę gier mi nie działa, nie wiem dlaczego. I po prostu no nie działają mi. Teraz mi laguje Minecraft, tylko normalne gry z Steama mi działają. Normalny Minecraft, tylko Bedrock mi działa, więc to jest oszustwo. Możecie dołączać, na niedługo się też pojawi odcinek z tego, z Urbexu. Tak w czwartek, piątek, może sobota, niedziela. Bo już dawno zapowiedziałem, tylko nie jesteśmy jeszcze przyszykowani na maksa. Więc no, ja będę lepiej stać. I po prostu no nie mam. Też mało odcinków jest ostatnio. Ale to tam, wiecie. <laughs> Nie trzeba. No, pojawi się odcinek. I ten odcinek jest spowodowany tym, że to już jest drugi rok na naszym kanale. Tak, już drugi rok. Patrzcie, wchodzę sobie w tą. Tylko mi się to załaduje. Śledzę swój kanał. I jak widzicie, tutaj jest już 18 stycznia 2022. Mamy 2024 rok, 11 stycznia, widzicie, w czwartek w to 18 stycznia, rocznica mojego kanału. Widzicie, w to czwartek, ja to nagrałem w 11 akurat, przedpremierowo, ale i tak jest 18. Więc w ogóle, no, możecie zobaczyć na kanał, bo to jest ekipa, która on ze mną będzie nagrywać film Urbex, bo jest takie coś. Spróbuję wam dać Discorda, tak bez żadnych takich nazw, ani... No, tutaj mamy swojego Discorda.
W której ja jestem i ten. Ale to tylko to jest dla administratorów, więc tutaj link nie dostaniecie. Co schowam. Gdzie to zadziała Facebook? Oho, nie działa. Ale u nas, u mnie na kanale mam straszne lagi teraz, przez to, że nagrywam. Tutaj na społeczności. No wejdź w to. Tutaj na Facebooku, na grupie, jak wejdziecie w ten link, to tam możecie dołączyć. Tam ja jestem. To ja kończę. To papa.